H.P. Lovecraft napisał kiedyś, że najstarszym i najsilniejszym uczuciem znanym ludzkości jest strach, a najstarszym i najsilniejszym rodzajem strachu jest strach przed nieznanym. Samotnik z Providence ewidentnie nigdy nie grał w grę RPG, bo gdyby grał, wiedziałby, że najsilniejszym strachem jest strach graczy przed podejmowaniem nieoptymalnych decyzji. Siedzicie przy stole, wasze postacie są w jakichś podziemiach. Mistrz gry opisuje wam długi korytarz, zwykły korytarz. Dochodzicie bliżej końca i widzicie drzwi. Osoby ogarnięte i racjonalnie myślące powiedzą: idę do przodu i pójdą, ale część graczy RPG nie będzie taka głupia. Tacy gracze wymyślą plan. Przecież w tym korytarzu może roić się od pułapek, może zawalić się podłoga, kolce mogą spaść z sufitu, ale co jeśli wejścia po obu stronach się zamkną i wszystko wypełni się trującym gazem? Także taka drużyna spędzi następne 10 minut myśląc nad rozwiązaniem przygotowującym ich na każdą ewentualność. Może największy i najwytrzymalszy osiłek pójdzie przodem na zwiat. Może przywiążemy się liną z jednej strony i przejdziemy trzymając się za ręce. Może rzucimy zaklęcie wykrycia magii. Czy ściany są z kamienia, czy z drewna? Może znajdziemy inną drogę? Zaraz, powiedziałem 10 minut? Chciałem powiedzieć półtorej godziny. Zazwyczaj takie zachowania dotyczą oczywiście trochę mniej jednoznacznych sytuacji. Porzucony wóz na trakcie, który trzeba zbadać. Posiadłość tajemniczego szlachcica, którą trzeba przeszukać. Do wozu wystarczy ostrożnie podejść, a do posiadłości włamać się w nocy. Gracze niestety często zamiast tego rozpoczną prawdziwy festiwal bezowocnego gdybania. Zejdą z tematu 10 razy i wymęczą się. Wszystko w strachu przed podjęciem inicjatywy i popełnieniem błędu. Zastanówcie się. Macie na przykład 3 godziny na grę. Tak, wiem, skandalicznie mało. Wolicie w tym czasie dowiedzieć się o mrocznym sekrecie lokalnego arystokraty, włamać się do jego domu, poznać prawdę, narobić hałasu, uciec, przenocować w lesie, odeprzeć tropiących was łowców głów i przeprawić się przez rzekę, czy dowiedzieć się o tym samym mrocznym sekrecie, rozmawiać półtorej godziny o tym, czy i w jaki sposób włamać się do posiadłości, zrobić to w końcu w jakiś wyszukany sposób, spojrzeć ze zdziwieniem na zegarek i skończyć na tym grę. Wiem, co ja wybiorę. W każdej takiej sytuacji drużyna lepiej by się bawiła, gdyby po prostu postanowiła zadziałać, zrobić cokolwiek. Zamiast tego niektórzy starają się znaleźć jakieś mega mądre i mega sprytne wyjście, które nie będzie się wiązało z żadnym ryzykiem i pozwoli uniknąć jakichkolwiek negatywnych konsekwencji. No właśnie, przy okazji, czym są w ogóle te negatywne konsekwencje? W grach komputerowych sprawa jest prosta. Jeśli gracie misję stealth, skradankową, macie zakraść się na teren posiadłości arystokraty i zauważy was jeden z domowników, Przegrywacie. Wczytujecie zapisany stan gry. Game over. Bo w grach komputerowych porażka oznacza urwanie się historii, niemożliwość zobaczenia jej dalszego ciągu. Gry fabularne na szczęście tym właśnie się różnią od wszystkich Baldur's Gate'ów, że porażka nie oznacza końca przygody. Porażka oznacza początek innej. Nieudolnie włamując się na teren szlacheckiej posiadłości, stworzycie sobie silnego i wpływowego wroga. Poza tym rozegracie być może kapitalną scenę ucieczki. Nawet jeśli wrąbiecie się na wszystkie trzy pułapki zastawione w korytarzu przed ciężką walką z grupą przemytników, to 60% mistrzów gry balansowało tę walkę z założeniem, że możecie się w te pułapki wrąbać i ciągle powinniście to starcie wygrać. 30% mistrzów gry spojrzy na wasze żałośnie niskie HP i dostosuje poziom trudności w odpowiedni sposób. Bup. Także działajcie, po prostu działajcie. Powtarzam to chyba w każdym odcinku, ale naprawdę nie ma się czego bać. Okej, załóżmy, że wiemy, jak problemu unikać, ale co jeśli prewencja zawiedzie i potrzebujecie lekarstwa? Siedzicie przy stole i nudzicie się strasznie, bo część drużyny od 10 minut nie potrafi wypracować planu, który zadowoliłby wszystkich. Wyjścia są cztery. Pierwsze nie zależy od was, tylko od mistrza gry. Znudzony szef imprezy może rzucić wam w twarz nagłym zwrotem akcji, który zmusi was do działania. Ekipa myśli od kilku minut o tym, jak podejść do porzuconego wozu? No to ze środka dobywa się przepełniony bólem głos wołający o pomoc. Nie będę się nad tym jednak rozwodził, bo to nie jest kanał dedykowany mistrzom gry. Druga opcja to zwracanie uwagi na upływ czasu, podsumowywanie, zbieranie informacji do kupy i prezentowanie do wyboru kilku wspólnie wypracowanych już rozwiązań. Brzmi racjonalnie i logicznie. Niestety nie zawsze działa. Drużyna RPG to nie zlot fanów konformizmu. Każdy ma własne pomysły, przemyślenia i argumenty. Liczenie na to, że w pojedynkę uporządkujecie cały ten bajzel i wszyscy pokiwają głowami, przyznając wam rację i decydując się na jakieś demokratyczne głosowanie, no... Jest to po prostu naiwne. Dyskusja nie kończy się wtedy, kiedy wy tak ogłosicie. Takie rozwiązanie może zadziałać, ale możecie też wyjść na zarozumialca. Wszystko zależy od drużyny. Opcja trzecia to coś, co udało mi się kiedyś wypatrzyć na jednym dostępnym online streamie z sesji i od jakiegoś czasu staram się to praktykować. Biorę najnowszy pomysł któregoś z innych graczy, obojętnie, czy dobry i zły, obojętnie, i z entuzjazmem go popieram. Staram się nahajpować resztę drużyny na to rozwiązanie. Słuchajcie, no mi się ten pomysł mega podoba. Co wy na to, żeby zrobić to w ten sposób? Tak jak Staszek powiedział. Najpierw przeprowadzimy ten aktywny skan stacji kosmicznej, a potem zadokujemy i wejdziemy do środka. Dawajcie, działamy, to jest super opcja. Będzie fajnie, co wy na to? Dzięki takiej małej manipulacji na wstępie macie już wtedy dwie osoby, które są za, a reszty nie przekonujecie argumentami. Po prostu przeciągacie ich na swoją stronę entuzjazmem, energią i optymizmem. I chyba to wyjście wam najgoręcej polecam. Ale, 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 to nie koniec, bo istnieje jeszcze jedna opcja. Opcja czwarta. Opcja nuklearna. Czasem w drużynie trafi się postać niestabilna, porywcza, mało rozsądna, może nawet głupia i tak bardzo, bardzo potrzebna i kochana.
Kiedy cała drużyna stoi od 20 minut pod oknami posiadłości lokalnego lorda kultysty i gdyba nad tym, jak wejść do środka, nie budząc lokatorów, straży i psów, czasem najprzyjemniejszym i najcudowniejszym dźwiękiem w całym wszechświecie jest zwykłe, nagłe i niespodziewane. To ja biorę cegłę i rzucam ją w okno. Ps, pamiętajcie, nie bądźcie dupkami. Orientujcie się w nastroju przy stole. Nie każda przeciągająca się dyskusja to zmarnowany czas. I jeśli zaczniecie przerywać rozmowy swoim świetnie bawiącym się znajomym, bo wam się nudzi, to ja, że to tak ujmę, po piłatowsku umywam rączki. No, bądźcie grzeczni i powodzenia na sesjach. Pa, pa.